To jest Brandsit Audio. Słuchasz publikacji pod tytułem Cyfryzacja energetyki, które firmy technologiczne dominują w transformacji sieci? Cyfryzacja energetyki przeszła etap eksperymentów i pilotaży. Obecnie to już strategiczny obszar inwestycji dla operatorów przesyłowych i dystrybucyjnych, których codzienne operacje są pod presją rosnącego zapotrzebowania na energię, decentralizacji źródeł i potrzeby większej odporności systemowej. W tym kontekście konkurencja między dostawcami technologii staje się coraz bardziej dynamiczna, a przewaga nie wynika już wyłącznie z rozpoznawalności marki czy liczby wdrożeń, lecz z jakości integracji, elastyczności podejścia i umiejętności szybkiego reagowania na zmieniające się potrzeby. Nowy ranking A B I Research pokazuje, jak zmieniają się kryteria oceny graczy technologicznych. Liderzy, tacy jak Schneider Electric czy Siemens A G, nie tylko dysponują rozbudowanym portfolio, ale przede wszystkim potrafią łączyć różne komponenty swoich systemów w spójną, skalowalną i interoperacyjną całość. To właśnie zdolność do budowania kompleksowych, a jednocześnie otwartych ekosystemów staje się dziś punktem ciężkości w strategii produktowej. Operatorzy nie chcą już wybierać między silnym A D M S a elastycznym systemem zarządzania O Z E, oczekują, że cała architektura operacyjna będzie gotowa na współdziałanie w czasie rzeczywistym, w różnych warunkach rynkowych i regulacyjnych. Nie bez znaczenia jest też sposób, w jaki dostawcy prowadzą wdrożenia. Technologie cyfrowe w energetyce muszą być nie tylko innowacyjne, ale także wdrażalne w rzeczywistych, często bardzo złożonych warunkach infrastrukturalnych. Liczy się tu zarówno doświadczenie projektowe, jak i jakość współpracy z lokalnymi integratorami i operatorami. Dlatego coraz większe znaczenie ma nie to, co dostawca oferuje na papierze, lecz jak szybko i skutecznie jest w stanie przekuć to w funkcjonujące rozwiązanie. Wśród ocenianych przez A B I firm wyróżnia się również rosnąca dojrzałość podejścia do cyberbezpieczeństwa. Nie chodzi już tylko o zabezpieczanie danych i dostępu, kluczowe staje się projektowanie rozwiązań w sposób bezpieczny z definicji, z uwzględnieniem wewnętrznych mechanizmów wykrywania anomalii, reakcji na incydenty i odporności na zakłócenia. To szczególnie istotne w kontekście rozwoju wirtualnych podstacji i cyfrowych bliźniaków sieci, które choć oferują ogromny potencjał optymalizacyjny, jednocześnie poszerzają powierzchnię ataku. Warto zauważyć, że ranking nie zamyka się wyłącznie na liderach, takich jak wspomniani Schneider, Siemens. Równie istotne są rosnące ambicje firm plasujących się tuż za podium. Hitachi Energy, choć sklasyfikowana jako dostawca głównego nurtu, wprowadziła pierwsze w branży narzędzie A I do prognozowania zdarzeń sieciowych i rozwija technologię monitoringu środowiskowego w kontekście infrastruktury energetycznej. A B B z kolei konsekwentnie rozwija rozwiązania dla segmentu niskiego napięcia, które często umykają w wielkoskalowych strategiach cyfryzacyjnych, a mają kluczowe znaczenie dla lokalnych operatorów i prosumentów.
Ten etap rozwoju rynku nie sprzyja firmom zamkniętym na współpracę. Sukces odnoszą dostawcy, którzy nie tylko mają gotowe produkty, ale potrafią tworzyć partnerstwa z firmami I T, dostawcami danych, producentami urządzeń I O T i integratorami lokalnymi. W praktyce oznacza to konieczność zmiany modelu biznesowego. Od sprzedaży technologii do współtworzenia infrastruktury w modelu platformowym. Rynek cyfrowych rozwiązań dla energetyki nadal jest relatywnie młody, ale jego dynamika nie pozostawia złudzeń, że za kilka lat stanie się jednym z kluczowych segmentów rynku technologii infrastrukturalnych. Już teraz według danych Bloomberg N E W I E A globalne inwestycje w cyfryzację sieci mają przekroczyć dziewięćdziesiąt miliardów dolarów w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. To nie tylko szansa dla dostawców, ale też wyzwanie regulacyjne, kompetencyjne i infrastrukturalne. Z perspektywy operatorów sieci, zarówno przesyłowych, jak i dystrybucyjnych, to czas intensywnych decyzji. O wyborze partnera nie decyduje już wyłącznie specyfikacja techniczna, ale całościowe podejście do rozwoju sieci, zdolność do reagowania na przyszłe obciążenia, adaptacja do lokalnych regulacji i wspieranie transformacji energetycznej w sposób zrównoważony i odporny. To oznacza, że wygrywać będą nie ci, którzy mają najdłuższą listę produktów, ale ci, którzy potrafią zbudować z nich system zdolny do działania w niepewnych i niestabilnych warunkach. Rynek cyfrowej energetyki nie szuka już technologii, szuka zaufanych, kompetentnych partnerów.